Witajcie serdecznie, moi drodzy widzowie. Tutaj Łukasz. Chciałem ten film nagrać w plenerze, ale no ale niestety nie udało się, bo rano miałem do załatwienia parę spraw związanych z wyjazdem, który mnie niedługo czeka. A kiedy wróciłem, to już było około trzynastej. Poza tym pogoda była w-, jest dzisiaj wyjątkowo nieprzyjemna, bo jest duża wilgotność i wzeszło słońce. Dzisiaj to jest pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Na wstępie chciałem Wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować za wszystkie, e, komentarze, za wszystkie oceny filmu, i te pozytywne, i te negatywne. Dziękuję wszystkim, którzy oglądali, dziękuję wszystkim, którzy poświęcili swój czas na to, żeby napisać komentarz. E, moi drodzy, jeżeli w niebie gdzieś tam jest jakiś taki facecik, który zapisuje dobre i złe uczynki, to wy na pewno zarobiliście wpis w kategorii dobrych uczynków, ponieważ, e, wszyscy, którzy w jakikolwiek sposób dali znać, czyli oglądali, ocenili film, napisali komentarz, wy wszyscy sprawiliście ogromną przyjemność starszemu człowiekowi. Tak, moi drodzy, bo mam już pięć dych na karku, czyli raczej trzeba spojrzeć prawdzie w oczy i powiedzieć, że młody to już dawno nie jestem, ani w średnim wieku. E, I sprawiliście przyjemność człowiekowi, raczej no, wrakowi człowieka, czyli mnie. A propos wraku człowieka, kilka osób, e, w komentarzach pisało, że chcieliby usłyszeć historię o tym, jak omal nie umarłem i jak moje życie się całkowicie zawaliło. Bardzo chętnie z wami się tą opowieścią podzielę, bo wierzę, że być może ktoś wyciągnie z tego wnioski i nie popełni tych błędów, które ja popełniłem. Nie wiem, czy zdążę w jednym odcinku, bo nie chciałbym, żeby ta opowieść, żeby odcinki były dłuższe niż piętnaście <laughs> minut, bo dłuższych to mało kto ogląda. Dłuższe to mało kto ogląda. Zobaczymy. Jak będzie, tak będzie. A więc, moi drodzy, żeby rozpocząć tę opowieść, trzeba się cofnąć do roku dwa tysiące dziewiętnastego, a konkretnie do Dnia Wszystkich Świętych w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Tego dnia, jak większość Polaków, udałem się na cmentarz, na groby moich bliskich.
I z jakiegoś, no, byłem odpowiednio ubrany, miałem na sobie kurtkę zimową, czapkę. Teoretycznie nie powinienem zmarznąć, a jednak z jakiegoś powodu zmarzłem. I to było takie, słuchajcie, bardzo, bardzo dziwne zmarznięcie, zupełnie innego rodzaju uczucie niż te, których wcześniej doświadczałem, kiedy było mi zimno. Czułem się tak, jakby coś mi zmroziło od środka organizm, narządy wewnętrzne, kości. Po przyjściu do domu z cmentarza w ubraniu wlazłem pod kołdrę i przez chyba trzy czy cztery godziny nie mogłem się rozgrzać. Od tego się wszystko zaczęło. Od tamtej pory zaczął męczyć mnie kaszel i słuchajcie, oprócz kaszlu, e, duszności, czułem się dokładnie tak jak ten człowieczek na obrazku, który widzicie. Było mi coraz ciężej wykonywać wszystkie czynności dnia codziennego. Przede wszystkim chodzić, robić zakupy, nosić coś cięższego. Przy najmniejszym wysiłku pojawiały się duszności, kaszel, zawroty głowy. W końcu w grudniu dwa tysiące, przepraszam, w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, dobrze, dokładnie drugiego grudnia, zrobiło mi się na ulicy tak słabo, że z trudem udało mi się utrzymać przytomność. I wtedy podjąłem bardzo ważną decyzję o rzuceniu palenia papierosów. Papierosy do drugiego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku były bardzo ważną częścią mojego życia. Były czymś, były właściwie jedynym sposobem, w jaki zapewniałem sobie przyjemność, chociaż wierzcie mi, że wcale mi nie sprawiały przyjemności. Do czasu rzucenia palenia paliłem, moi drodzy, dwie paczki czerwonych Marlboro dziennie. Wtedy, kiedy tak mi się zrobiło słabo, udało mi się odzyskać, że tak powiem, kontrolę nad organizmem. I pierwsze, co zrobiłem, to oczywiście zapaliłem papierosa. No i w trakcie, jak go paliłem, to podjąłem decyzję, że dosyć, koniec z tym, rzucam ten nałóg. Wtedy na tamtą chwilę w paczce zostało mi jeszcze siedem papierosów, no więc powlokłem się do domu, odpoczywając co dwadzieścia trzydzieści metrów, żeby nie stracić przytomności. Te papierosy, które miałem, wypaliłem i po prostu nowej paczki nie kupiłem. Ciągle było mi duszno, do tego stopnia, że właściwie nawet nie czułem potrzeby zapalenia papierosa. No i bardzo dobrze. Jeśli chodzi o duszności, właściwie niestety się nie poprawiło. Zacząłem więc chodzić do lekarzy.
I to, moi drodzy, było coś, czego nie zapomnę chyba do końca życia. W ciągu miesiąca od tego czasu, kiedy mój organizm się definitywnie posypał, u lekarzy byłem przeciętnie dwa trzy razy w tygodniu. Jednak żaden z nich nie doszedł do tego, co mi właściwie jest, chociaż objawy były klasyczne i mówiłem o tym lekarzom, no niestety nie dotarło. Tutaj <clears throat> obiektywnie muszę przyznać, że jeden z tych lekarzy, czyli kardiolog, zlecił mi wykonanie badania, które się nazywa echo serca, czyli po prostu U S G serca. Półtora miesiąca zwlekałem ze zrobieniem tego. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim wtedy praca zawodowa była podstawową aktywnością w moim życiu. I w pracy zawsze było coś do zrobienia, coś do załatwienia. Po pracy byłem zmęczony, no i w efekcie niestety nie zrobiłem przez półtora miesiąca echo serca, badania echo serca. A kiedy już je zrobiłem i przyniosłem wynik do tego lekarza, to lekarz złapał się za głowę. Pamiętam, że był to piątek, piątek po południu. Złapał się za głowę, bowiem okazało się, że moje serce praktycznie ledwo, ledwo dycha. Parametr, którym określa się wydolność serca, czyli frakcja wyrzutowa, no ponieważ serce działa jak pompa, zasysa krew i wypompowuje. To siła, z jaką wyrzuca krew, czyli wypompowuje, to jest właśnie frakcja wyrzutowa. Jest jeszcze frakcja wrzutowa. I to miałem, czyli siła, z jaką serce zasysa krew. No i to miałem w miarę, powiedzmy, nie było tragedii, natomiast frakcja wyrzutowa, norma tego, tego, tej aktywności serca wynosi sześćdziesiąt procent. No bo jeżeli cała wydolność serca to sto procent, no to tak to się dzieli, że sześćdziesiąt na wyrzutową i czterdzieści na wrzutową. Ja frakcję wyrzutową zamiast na poziomie sześćdziesięciu procent miałem na poziomie procent dwudziestu. I to już jest, słuchajcie, graniczna wartość oddzielająca, można powiedzieć, życie od śmierci. Przy wskazaniu frakcji wyrzutowej siedemnaście procent już podłączają pod respirator. Gdyby mnie podłączyli pod respirator, moi drodzy, to prawdopodobnie już bym nie żył. E, tak jak mówiłem, o tym dowiedziałem się w piątek po południu, więc dotarłem do domu. Kiedy wychodziłem, to lekarz mi powiedział, żebym przyjechał do szpitala, w którym on pracuje, czyli w Krakowie do szpitala uniwersyteckiego.
E, on będzie miał, będzie ostry dyżur, będzie na tym ostrym dyżurze, to mnie przyjmie. Jednak, moi drodzy, do poniedziałku nie doczekałem. W sobotę chciałem sobie jeszcze porobić różne rzeczy, pokup-, porobić zakupy przed tym szpitalem, ale nie dałem rady. Wyszedłem na ulicę z-, i poczułem się tak źle, jak jeszcze nigdy w życiu i czułem, że, że tak powiem, ostatnie moje godziny nadeszły. Mało, że było mi duszno, to jeszcze czułem, że po prostu zaczynam tracić przytomność i wierzcie mi, obyście długo jeszcze <laughs> tego nie doświadczyli, ale wierzcie mi, że jak stajecie nad własnym grobem, to czujecie, że to właśnie ta godzina. No i ja to dokładnie to poczułem. Na szczęście w sumie nigdy nie byłem panikarzem, więc udało mi się zachować spokój i samemu sobie wezwać pogotowie. Pogotowie, po pewnym, kiedy opisałem, co mi się dzieje, opisałem wyniki badań, to pogotowie przyjechało po jakichś dwudziestu minutach, w czasie których ze wszystkich sił się starałem nie stracić przytomności. No i moi drodzy, załadowali mnie do karetki, przejechałem się na sygnale do szpitala i tu wam muszę powiedzieć coś, co jest dla mnie bardzo, bardzo przykre, mianowicie dopóki nie pojechałem do szpitala Rydygiera tą właśnie karetką, to nie spotkałem takich chamów i prostaków jak załoga tej właśnie karetki pogotowia. I nigdy w życiu nie czułem się tak poniżany i upokarzany jak wtedy. Nawet dzisiaj, kiedy o tym pomyślę, to ogarnia mnie wściekłość, ale spokojnie wierzę, że w życiu zawsze musi być równowaga. W związku z tym wierzę, że ta pani i ci panowie kiedyś również doświadczą takiego traktowania, z jakim sami traktują chorych. Karetką przyjechałem do szpitala Rydygiera, jak już wspomniałem, i wylądowałem na dziewiątym piętrze na kardiologii. Pierwsze, pierwsze dwie godziny przeleżałem na ojomie, bo chcieli sprawdzić, czy zejdę już, czy jeszcze za chwilę. Kiedy się okazało, że jakoś jeszcze trochę pożyję, tym bardziej, że jak położyłem się, to było mi trochę dużo lepiej niż jak wtedy, kiedy stałem. Przewieźli mnie na salę. Na sali oprócz mnie leżało jeszcze dwóch mężczyzn. Jeden to był młody chłopak, miał dwadzieścia dziewięć lat. Był zdrowy jak byk. No, zdrowy, dopóki mu nie wysiadło serce. Po grypie Nie doleczył grypy i omal też się nie przejechał na drugą stronę. Drugi pacjent, mój sąsiad po prawej stronie na łóżku, to był staruszek, miał dziewięćdziesiąt trzy lata i trafił do szpitala po piątym zawale. Potem, potem, kiedy był obchód, lekarze omawiali wyniki badań, dowiedziałem się, że parametry wskazujące na wydolność serca ten staruszek ma dokładnie takie same jak ja, chociaż miał dziewięćdziesiąt trzy lata i przebył pięć zawałów.